Lęk przed, tak idąc tematami lęku, lęk przed odrzuceniem, czyli takie kontrolowanie w związku, monitorowanie, nieufność bardzo duża, chęć, no zazdrość, czyli jeżeli partner, partnerka gdzieś wychodzi, robi coś swojego, odczuwanie dużego poziomu lęku, niepokoju, gonitwy myśli, analizowanie, co on tam robi, czekanie, takie wymaganie od partnera, że będzie się meldował, że będzie zawsze pod kontrolą, że będzie wychodzi tam, że ma być o danej godzinie. To są rzeczy, które psują bardzo często relacje, ale z czego wynikają? Wynikają z różnych doświadczeń znowu z dzieciństwa. Jeżeli dziecko jest odrzucane, pomijane, krytykowane, generalnie ma poczucie, nieświadomie, no bo myśli, że mamusia, tatusia go kocha, ale pracując z ludźmi zdaję sobie sprawę, że często rodzic ma trudność z kochaniem dziecka i z okazywaniem, zwłaszcza jeżeli miał własne jakieś doświadczenia odrzucenia, to ono to przekazuje kolejnemu pokoleniu, swoim dzieciakom. Trudno mu jest kochać. I takie dziecko gdzieś, jak to Nosowska śpiewała, no niekochane dzieci tulą misie. Takie dziecko nie czuje się w pełni kochane, atakuje często siebie, nie lubi siebie, neguje i to, co w związkach się dzieje, to to, że te same emocje takiego porzucenia, odrzucenia chce się zabezpieczyć przed tym, żeby znowu nie zostać porzuconym, żeby znowu nie być samemu.